Budynki, które wówczas istniały, dzisiaj ogromne wieżowce panują. Jest Poznań w porównaniu w dniu dzisiejszym do ongiś jako olbrzymia potęga wzrostu naszej ukochanej Polski.
Utworzyła się kopalnia opalenicka, ale równocześnie kopalnia opalenicka musiała mieć tak jak żywność, broń, inne rzeczy do walki, prawda, nie? I tutaj właśnie na miejscu była taka organizacja, która oni to organizowali. I równocześnie w tej organizacji był i Staszewski. No i tak, że oni dostarczali, do to opatrunki chodziło też, do rannych i szpital, trzeba, przecież trzeba liczyć, my mieli dużo rannych i zabitych nawet, tych trzeba tutaj przysłać i pochować. Właśnie ta organizacja tutaj, oni to załatwiali wszystko.
Bardzo lubi y, rodzinę. Tak, żebyśmy wszyscy zawsze byli razem. Jak tylko później przyjadą ze szkoły tego, ojej, jeszcze nie wrócili, nie stało się tam co, więc tak troszczy się o nas. Interesuje się prasą, jest na bieżąco, czyta każde gazety, jakie tylko popadnie, od A do Z. Nieraz sam.